Karta rada dla Ciebie. Zanim powiem Tobie, kto dzisiaj otrzymał kartę radę, Ty także możesz otrzymać taki odczyt dla siebie. Wystarczy, że wpiszesz w komentarzu swoje imię, zasubskrybuj mój profil, a ja być może następnym razem spośród tych wszystkich osób, które do mnie piszą, wylosuję właśnie Ciebie. Dzisiejszą kartę radę wylosowałem dla Moniki. Moniko, kartą radę dla Ciebie na dzisiaj jest Wenus. Co ta karta oznacza dla Ciebie? Co Wenus oznacza dla Ciebie? Wenus wspiera Twoją kobiecość. Mówi o tym, żebyś roznieciła ogień swojej kobiecości, żebyś zainwestowała w siebie. Mocna Wenus oznacza, że w Twoim polu pojawią się pieniądze, gdyż Wenus oprócz sztuki kocha luksus, kocha pieniądze, co oznacza, że w Twoim polu, w Twojej przestrzeni pojawi się przestrzeń na duże pieniądze. Ale to też oznacza, że będziesz miała chęć i ochotę i pragnienia, żeby te pieniądze wydawać, bo to wspiera Wenus, żeby te pieniądze przychodziły, ale też żebyś je inwestowała w siebie i w pewnym sensie siebie rozpieszczała. Więc życzę Ci tych wszystkich luksusów, życzę Ci tych wielkich pieniędzy i wspieraj swoją Wenus. Jeżeli Ty chciałabyś otrzymać taki odczyt dla siebie, wystarczy, że wpiszesz w komentarzu swoje imię, a ja być może wylosuję je następnym razem. Jeżeli chciałabyś więcej, chciałabyś, żebym zrobił odczyt z 3, 9 kart lub więcej, także do mnie napisz. Umówimy się na indywidualną sesję i ja rozłożę te karty dla Ciebie. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia. Konrad.